Siema, siema! Jak to niektórzy mówią nawet siema, siema, siema. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj będzie krótko. Wracam sobie właśnie z pracy do domu. Coraz zimniej, coraz bardziej mokro. Dzisiaj będzie o czym? Dzisiaj będzie trochę o norweskiej policji. Jeżeli ktoś jest chętny, zapraszam. Proszę Was. Norweska policja. Utrykkspoliti, czyli drogówka. Czym się różni od naszej krajowej, polskiej? Chyba tym, że bardziej się chowa. Słuchajcie, goście potrafią stać wszędzie, potrafią nawet siedzieć w krzakach, na stołeczku, za znakiem. Oczywiście mają wszędzie swoje miejsca, ale najlepsze jest to, że znajomy kiedyś ich przyłapał siedzących na poboczu w bagażniku. A że jeździ ambulansem, więc się zatrzymał i zapytał, może panom pomóc? W każdym bądź razie, słuchajcie, z norweską policją nie ma żartów. Każda próba wręczenia jakiejkolwiek łapówki wiąże się oczywiście z kratami. Nie ma zmiłuj się po prostu. Do tego trzeba jeszcze dodać, że kara jest nieuchronna. Mandaty są kosmicznie wysokie. Proszę Was, ja za przekroczenie o dwadzieścia jeden kilometrów na godzinę przyjąłem mandat w wysokości cztery tysiące dziewięćset koron, co oscyluje mniej więcej w granicach dwóch i pół tysiąca złotych. Boli to tak samo, bo jest to, jest to też jakaś część pensji, więc yy, nie ma się co dziwić, że boli. Natomiast yy, po, przy przekroczeniu powyżej trzydziestu kilometrów na godzinę traci się prawo jazdy, czyli nie powyżej pięćdziesięciu, a powyżej trzydziestu. Yy, do tego trzeba na, dodać należy, do, <laughs> dodać należy, do tego trzeba dodać jeszcze taką instytucję, która nazywa się Statens Vegvesen, czyli yy, to jest tak jak polskie krokodyle, tylko oni, oni kontrolują nie tylko ciężarówki, tylko kontrolują dokładnie wszystko. Stan ogumienia, światła, hamulce, no generalnie wszystko kontrolują. Yy, zabierają dowód rejestracyjny, znaczy nie zabierają dowodu, tylko ściągają tablice rejestracyjne.
I trzeba później się bujać po przeglądach, płacić jakieś niesamowite koszty, yy, ponosić koszty, nie płacić za, za, za przeglądy i tak dalej. Słuchajcie, yy, jeżeli ktoś wybiera się do Norwegii samochodem, motocyklem, rowerem, wszystko jedno, będzie poruszał się w ruchu, nie ma co szaleć, naprawdę. Gener- generalnie zasada jest taka, że trzeba jechać tak, jak jadą wszyscy, czyli jeżeli tutaj mamy dziewięćdziesiąt, a wszyscy walą stówą, no to jedziemy to dziesięć więcej. Natomiast nie ma co, nie ma co szaleć, bo może się okazać, że kierowca, którego wyprzedzacie, zadzwoni na policję, że stwarzacie zagrożenie na drodze i oni was gdzieś zatrzymają po drodze, uwierzcie mi. I, i e, oczywiście nie zabiorą, nie zabiorą wam prawa jazdy, natomiast y, zakażą wam dalszej jazdy. Wlepią wam y, glejt, który zakazuje poruszania się po terytorium Norwegii na kołach. No i po co sobie robić problem? A do tego, tak jak mówię, dochodzą jeszcze niesamowite kary, yy, które, które są naprawdę, naprawdę wysokie. Ja je znajdę specjalnie dla was, słuchajcie, w internecie, wstawię je w opisie pod filmikiem. Zobaczycie, jak to wygląda dokładnie. Yy, wezmę, wezmę to, przetłumaczę na język zrozumiały. Yy, także tyle, no chyba. No, tak jak mówię, nie ma co, nie ma co szaleć. I trzeba, trzeba po prostu pilnować yy, prędkości, przepisów, bo nie mają litości zupełnie. Yy. No to chyba tyle, nie? Zobaczcie, jaka jest piękna jesień tutaj również. Jeszcze, żeby tylko było troszeczkę więcej słoneczka. Podobno będzie w niedzielę, więc mam nadzieję wybrać się gdzieś dalej. A dorzucę wam jeszcze jeden, jeden, yy, jeden temat. Jeżeli już, już jesteście na dwóch kołach, to uważajcie bardzo przy wyprzedzaniu.
Z uwagi na to, że większość, większość dróg, te pasy żółte, które są na jezdni rozdzielające, one są bardzo ryflowane, bardzo głęboko i na przykład przy wyprzedzaniu w złej pogodzie tam zbiera się masa wody. To jest, generalnie to jest taka tarka. No tutaj w tym miejscu akurat nie bardzo, ale wierzcie mi, że to jest w większości przypadków zrobiona taka tarka, że yy, w razie jakbyś, yy, nie wiem, zasnął, czy, czy, czy stracił koncentrację i wjecha, wjeżdżasz na to, to po prostu jest, działa to jak niezły budzik. Natomiast, yy, tak jak mówię, zbiera się tam bardzo dużo wody, jest, są to bardzo głębokie zagłębienia w asfalcie i generalnie bardzo nieprzyjemne, jeżeli chodzi o wjazd na takie coś. Yy, ja już miałem przypadek, że wyprzedzając, yy, wjechałem na taką tarkę i słuchajcie, no jest naprawdę niemiłe uczucie, bo ucieka najpierw przednie koło, później tylne. Yy, także słabo, słabo. Słoneczko zachodzi. Spróbujemy żonę jeszcze wyciągnąć dzisiaj. Może się będzie lepiej czuła. I prawie w domu.